Dzisiaj jesteśmy w Muzealnej Bibliotece Muzeum Lubuskiego i pokażemy Wam, że ten katalog kartkowy, żaden elektroniczny, jeszcze działa. I to jak? Jest ze mną dzisiaj pani Urszula Mazurczyk. Dzień dobry, pani Ulu.
Dzień dobry pani.
Pani Ulu, pani pracuje w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej już od ponad...
trzydziestu lat.
A biblioteka ma w tym roku swój jubileusz, siedemdziesiąt pięć lat.
Tak, siedemdziesiąt pięć lat.
Dzisiaj. Pani Ulu, pani dzisiaj pracuje na katalogu elektronicznym, takim...
Oczywiście.
I jak jest lepiej? Na takim nowoczesnym czy na takim? Bo pewnie na takim pani się uczyła i też pani pracowała.
Yy, powiem szczerze, że jest to elektroniczny katalog, jest szybszym katalogiem, oczywiście wyszukiwawczym, informacyjnym i tak dalej. Ale szczerze powiedziawszy, tutaj w takiej ładnej bibliotece to nie widzę innego katalogu jak takiego, bo zbiory nie są tak wielkie i można korzystać oczywiście z takiego katalogu kartkowego.
Mhm. Bo najstarsze biblioteki to pojawiły się już w starożytności, zanim pomyślano o tym, że można w ogóle druk wynaleźć, to były tysiące lat temu.
Tak.
A taki katalog, gdy już mieliśmy drukowane książki, już w wiekach średniowiecznych już powstawały biblioteki, a takie katalogi, gdzie, gdzie zaprowadzono ten porządek i zaczęto wypożyczać książki publicznie dla takiego zwykłego czytelnika, gdzie trzeba było szybciutko znaleźć książkę, której on szuka, kiedy one się pojawiły?
One się pojawiły, pierwsze katalogi pojawiły się w, już w średniowieczu i właściwie osiemnasty wiek to był już taki dominujący, bo te pierwsze katalogi to były relacja y, księgozbiór i bibliotekarz, czyli bibliotekarz dla swoich potrzeb w, w tych latach starszych po prostu robił katalog.
Ponieważ książek nie wypożyczano wtedy jeszcze.
Nie wypożyczano.
Mhm.
A taki przełom to właściwie osiemnasty dziewiętnasty wiek, gdzie zaczęły powstawać już publiczne biblioteki na świecie i w Europie, i, i, i u nas również, w naszym kraju. Czyli to już była relacja bibliotekarz-czytelnik. I wtedy trzeba było po prostu um, opracować jakiś system, żeby można było spisać y, te książki w jakąś y, po prostu no, całość, no, no w jakiś system opracowania i właśnie pierwsze katalogi, no to były właśnie takie bardzo proste, ale systematyczne.
Całość taką, system jakiś funkcjonujący.
Dbano o systematykę. No i rzeczywiście, żeby wyszukać szybko daną książkę, bo co to jest katalog? Katalog to jest rzeczywisty spis rzeczy, czy książek, czy czegokolwiek.
Taka, takie jest znaczenie słowa.
Rzeczywistość to nie jest jakieś tam coś innego, tylko rzeczywisty ten y, spis rzeczy.
Mhm. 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 No i takie szufladki to ja pamiętam z dzieciństwa, ale one są chyba starsze. Tak, taki, taki szufladkowy katalog, w których to szufladkach są różnego rodzaju karty właśnie, takie, które są po-, przyporządkowane danej książce.
Tak, każda karta ma swoją y, rzecz lub książkę, nie? No bo tutaj w muzeum są również rzeczy przyporządkowane do karty.
Tak.
Y, I co? Katalog jest alfabetyczny i rzeczowy.
Mhm. Aha, i tutaj mamy alfabetyczny, a rzeczowy to znaczy?
Tak. Rzeczowy według dziedzin wiedzy i według opisu danej rzeczy, po prostu tematu, z którego czasu pochodzi.
Mhm.
Są i chronologiczne katalogi według chronologii.
I faktycznie my tu mamy takie przykłady. Encyklopedie, słowniki mają osobną szufladkę, historia sztuki ma osobną, czy bibliografia regionalna, malarstwo, takimi tematami, żeby łatwiej było znaleźć.
Tak, tak, dziedziny wiedzy. Tak, tematami właśnie
I jeśli ja szukam jakiejś książki z malarstwa konkretnie, to mogę sobie znaleźć ją w katalogu rzeczowym, a jeśli znam y, nazwiska autora albo tytuł, to łatwiej będzie już w alfabetycznym.
w alfabetycznym.
To co, poszukamy czegoś może i sprawdzimy, jak to funkcjonuje, Pani Ulu.
Może poszukamy, może poszukamy, sobie tu wybiorę literkę.
Poszukamy czegoś. Wy macie jako biblioteka siedemdziesiąt pięć lat, a my ostatnio mieliśmy siedemdziesięcio, na siedemdziesięciolecie była wydawana taka publikacja siedemdziesiąt lat Muzeum Lubuskiego. Od Muzeum Ziemi Lubuskiej do Lubuskiego imienia Jana Dekerta. No właśnie, może taką książeczkę.
O,
One są te kartki, Pani Ulu, na takim pręcie.
poszukam.
Mają dziureczkę, żeby i, i się nie pogubiły.
Tak, tak. U nas mogę zademonstrować, że też przyniosłam tutaj archiwalne nasze rzeczy, że też tak istnieją, bo u nas też jest do któregoś roku ten katalog centralny jeszcze.
Mhm. Funkcjonuje. Mhm. To szukamy tej książki, Pani Ulu.
Jeszcze jest.
Od Muzeum Ziemi Lubuskiej do Muzeum Lubuskiego imienia Jana Dekerta.
Tak.
siedemdziesiąt lat działalności Muzeum w Gorzowie Wielkopolskim. I tutaj są jakieś numerki na końcu.
Numer inwentarzowy, czyli co?
Aha.
Jeszcze powiem króciutko, że katalog powinien zawierać hasło, opis bibliograficzny, czyli tu wszystko jest ok, i numer inwentarzowy, i numer tysięcy dwadzieścia pięć.
Mhm. A no tak. I tutaj jest szesnaście siedemset dwadzieścia pięć.
No będę musiała
Gdzie to może?
siedemset dwadzieścia pięć. Będę musiała popatrzeć. szesnaście siedemset. Widzę, że Państwo macie tu karty wyjęte książek, żeby nam było łatwiej znaleźć.
Żeby łatwiej było szukać.
I też to jest dobry sposób, jaki to jest szesnaście siedem.
Jest.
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 Proszę bardzo. Odnaleźliśmy książkę
Mhm.
od Muzeum Ziemi Lubuskiej. Tak, książeczka jubileuszowa oczywiście, na siedemdziesiąt lat działalności.
Mhm. Tak, w dwa tysiące piętnastym roku wydana, bo my swój, swój jubileusz siedemdziesięciu pięciu lat mieliśmy rok temu. I teraz tutaj jest kartka też taka identyfikacyjna.
Tak.
I co się z nią robiło, gdy ja chciałam zabrać w takiej bibliotece publicznej do domu książkę? Chcę ją wypożyczyć.
Kartkę wkładało się do specjalnej kopertki czytelniczej i ona czekała na zwrot.
Mhm. Aha, i bibliotekarz dokładnie wiedział, co jest wypożyczone.
Tak, określał termin oczywiście wypożyczenia tej książki i po jakimś czasie czytelnik przychodził i oddawał tą książkę.
Mhm.
Po tym wyznaczonym czasie lub przychodził, przedłużał.
Mhm. Warto pokazać właśnie taką kartę. Tak.
Karta książki.
Najpierw jest
Numer książki.
inwentarzowy, ten sam, który w katalogu.
Inwentarzowy, który w katalogu, bo to musi być odzwierciedlenie.
Mhm.
Później jest tytuł, bo widocznie praca zbiorowa, numer czytelnika, data wypożyczenia, zwrotu data.
Mhm.
I tu kolejni czytelnicy są, miejsca na kolejnych czytelników.
Czyli cała historia też wypożyczenia można było prześledzić.
Tak, cała historia wypożyczenia tej pozycji.
Mhm. My nie wypożyczamy na zewnątrz, można z takich publikacji korzystać u nas na miejscu.
Mhm.
Przede wszystkim są to publikacje przeznaczone dla naszych pracowników naukowych. Jednakże katalog jest i my nim spokojnie się posługujemy.
Mhm, mhm. Tak.
No i co? A jednak działa.
A jednak działa. Ale co zauważyłam? Widzę Lidia Kardasz, Biblioteka Naukowa Muzeum Lubuskiego. Czyżby y, nasza biblioteka naukowa nie miała tutaj początków?
Ale my, my mamy chyba więcej ze sobą wspólnego, Pani Ulu, niż nam się wydaje.